Czy na ukraińskim stepie rozkłada się polityczna padlina?
A kto jest politycznym sępem w Kijowie?
Ile kilometrów liczy sobie już kolejka ukraińskich polityków do gabinetu Donalda Trumpa?
Na ten nieco enigmatycznie zapowiedziany raport z Frontów Ekstra zapraszają Mateusz Piskorski
I Tomasz Jankowski.
Witamy ponownie. Wbrew cenzurze, jak co sobotę, raport z Frontów Ekstra. Enigmatycznie zapowiedzieliśmy, ale można, proszę Państwa, powiedzieć, że dzisiaj będziemy troszeczkę kontynuować temat sprzed 2 tygodni w raporcie z Frontów Ekstra. Tam zastanawialiśmy się nad kandydatami do zastąpienia Zełenskiego, a teraz zobaczymy sobie, jak to się wszystko szybko rozwija i za czyją sprawą, Mateusz, przede wszystkim. Ja Cię chciałem na początek zapytać, jak odbierasz to, że na negocjacjach w Arabii Saudyjskiej właśnie tegoż Zełenskiego tytułowego nie było. Był Jermak i to był w garniturze, co wszyscy tam na Ukrainie zauważyli i zaznaczyli. No i udało się przynajmniej na tej linii Waszyngton-Kijów dogadać. Czy to na pewno nie pomogło Zełenskiemu jako jego pozycji politycznej, tak?
Część komentatorów ukraińskich reprezentujących obóz, no, powiedzmy prezydencki, skomentowała to w sposób następujący. Gospodarze Saudowie nie byli w garniturach.
<laughs> No to akurat tradycyjnie.
Faktycznie nie byli, byli w odpowiedniku, arabskim odpowiedniku garnituru, rzecz jasna. Nie, akurat nieobecność Zełenskiego nie jest niczym ani dziwnym, ani nadzwyczajnym, dlatego że mamy format rozmów nie na szczycie, nie pomiędzy dwoma prezydentami, lecz pomiędzy doradcami. Właściwie możemy powiedzieć, że delegacja amerykańska odpowiadała protokolarnie delegacji ukraińskiej, jej poziom. Mamy tak, szefa MSZ, mamy specjalnego, z jednej strony specjalnego, ale bardzo wpływowego wysłannika, przedstawiciela prezydenta Trumpa, czyli Steve'a Witkoffa, a z drugiej strony mamy Jermaka, najbardziej chyba wpływową politycznie postać w życiu wewnętrznym dzisiaj Ukrainy i tej ekipy kijowskiej. No i mamy no, z jednej strony właśnie doradcę do spraw bezpieczeństwa narodowego Mike'a Waltza. Powinien tam być Pete Hegseth, sekretarz obrony Stanów Zjednoczonych, bo jego vis-a-vis w przypadku ukraińskim, jedynym notabene, który był bez krawata i garnitura, był Rustem Umierow, czyli szef resortu obrony ukraińskiej. Ale to nie miało, proszę Państwa, większego znaczenia, jak sądzę.
No, ma znaczenie dla politycznej pozycji Zełenskiego, bo to jest sygnał, prawda, dla Ukraińców, że jak jest Zełenski, to się nie dogadamy.
Polityczna pozycja Zełenskiego nigdy nie była pozycją samodzielną. To jest grupa, to jest ekipa, której jedną z twarzy jest Zełenski. Oczywiście tą twarzą PR-owo najbardziej rozpowszechnioną, napompowaną, ale istotne postaci takie jak Jermak tam były.
Proszę Państwa, ja zapraszam do subskrybowania naszego kanału, do polubienia nas w innych mediach społecznościowych i oczywiście do komentowania tego materiału. A teraz już, Mateusz, pytanie klucz, czy konkurenci Zełenskiego poczynili już jakieś kroki w jego zastąpieniu, no i z czyjej inicjatywy, bo to będzie tutaj chyba decydujące.
Proszę Państwa, bohater, człowiek przyjmowany owacjami w wielu parlamentach krajów tak zwanego Zachodu, również u nas tymi owacjami witany. Wychwalano go pod niebiosa, pisano książki, hagiograficzne biografie, kręcono dokumenty. Oczywiście mówię o Władimirze Zełeńskim. Ten człowiek przekształca się na naszych oczach powoli w tytułową dla naszego dzisiejszego programu na Wbrew Cenzurze padliną. Padliną oczywiście polityczną, o której chcielibyśmy Państwu opowiedzieć od początku. W tą padlinę oczywiście ktoś może powiedzieć, że przekształcił się on sam i polityka prowadzona przez jego i stojącą za nim ekipę. Pomagają mu jednak w procesie rozkładu politycznego Amerykanie. Od słynnej wizyty Zełeńskiego w Białym Domu, od serii różnego rodzaju komentarzy, które pojawiały się ze strony czołowych polityków, czołowych postaci związanych z administracją Donalda Trumpa, wiemy już na pewno, dni Zełeńskiego są policzone, a może on już teraz jest tak naprawdę politycznym trupem. Popatrzmy na sekwencję zdarzeń w ciągu ostatnich kilku dosłownie dni. Co wydarzyło się nowego w tym przekształcaniu Zełeńskiego z figury bohatera w figurę politycznego truchła. W mediach amerykańskich, między innymi na portalu Politico, 6 marca ukazuje się informacja, bardzo zaskakująca informacja. Otóż według informatorów tego portalu w Kijowie trwają tajemnicze rozmowy, nie sprecyzowanych z imienia i nazwiska, reprezentantów administracji Donalda Trumpa z, uwaga, postaciami z przeszłości ukraińskiej polityki, tej niedawnej przeszłości, ale ważnej. Z Julią Timoszenko, byłą premier, i z Piotrem Poroszenką, byłym prezydentem. Każde z nich stoi dzisiaj na czele frakcji w Radzie Najwyższej Ukrainy, w tamtejszym parlamencie. Timoszenko kieruje partią Batkiwszczyna, czyli Ojczyzna. Poroszenko stoi na czele Europejskiej Solidarności, swojego własnego ugrupowania. Właśnie z nimi miano prowadzić rozmowy. Czego te rozmowy dotyczyły? Oczywiście do końca nie wiadomo, ale oczywiście też pojawiły się momentalnie domniemania na temat tego, że rozmawiano o alternatywach dla Zełeńskiego. Działo się to na fali gorących medialnych rozliczeń Zełeńskiego za jego zachowanie w gabinecie owalnym Białego Domu. 8 marca dziennik Washington Post stwierdza, że na Ukrainie, w najbliższym nawet otoczeniu Zełeńskiego, niektórzy obawiali się, że Stany Zjednoczone posuną się do tego stopnia, że wprowadzą sankcje, obejmą sankcjami personalnymi Zełeńskiego i jego najbliższe otoczenie. Ten lęk miał być realny. Jedno ze źródeł Washington Post w Kijowie Twierdzi, zacytujmy, wszyscy politycy w Kijowie dyskutowali o sankcjach ze strony Stanów Zjednoczonych. Wielu bardzo się stresowało, stresował się prezydent. Zełeński również obawiał się nałożenia na niego sankcji, stąd te desperackie ruchy, desperackie kroki, desperackie wpisy w mediach społecznościowych, odczytywane później jako przeprosiny pod adresem Donalda Trumpa. Wszystko to oczywiście działo się również za wiedzą, a być może i podpowiedzią europejskich, głównie brytyjskich kuratorów obecnej ekipy rządzącej w Kijowie. Pojawia się też na horyzoncie i jest omawiana w mediach amerykańskich w ciągu tych ostatnich dni realna możliwość ujawnienia przez choćby Kasha Patela, szefa FBI, dokumentów dotyczących poziomu korupcji panującej na Ukrainie, a także marnotrawienia tych środków, środków pomocy amerykańskiej, którą w ciągu ostatnich 3 lat Kijów otrzymał. W mediach ukraińskich, ale również w mediach amerykańskich, choćby cytowany w Washington Post, jest m.in. Siergiej Taruta. To postać, którą wymieniam tutaj nieprzypadkowo, jeden z wpływowych oligarchów wspierających Zełeńskiego. W przeszłości był gubernatorem obwodu donieckiego i jedną z ważniejszych postaci tamtejszego, powiedzmy, deep state, przynajmniej po roku 2014. Siergiej Taruta, w pewnym okresie partner, później konkurent biznesowy słynnego Rinata Achmetowa, twierdzi, że trzeba wyznaczyć profesjonalnego negocjatora do rozmów zarówno z Amerykanami, jak i Rosją. Co ma na myśli? Otóż jego zdaniem Jermak, Zełeński i cała ta ekipa to nie są profesjonalni negocjatorzy. Za negocjacje i reprezentowanie interesów również tej ukraińskiej oligarchii przed Waszyngtonem, przed Moskwą odpowiadać powinien ktoś inny. Taruta nie wymienia wprawdzie nazwiska, ale domyślamy się, że nie jest to nikt z najbliższego otoczenia obecnie urzędujących jeszcze w Kijowie władz. W dzienniku The Telegraph, brytyjskim tym razem, 10 marca Aleksander Temerko w takiej kolumnie komentującej ostatnie wydarzenia na Ukrainie pisze, że najlepszym rozwiązaniem dla Władimira Zełeńskiego byłoby ustąpienie z urzędu i natychmiastowa zgoda na przeprowadzenie wyborów. Stany Zjednoczone w jego przekonaniu dały już do tego stopnia jasny i zrozumiały sygnał, że te wybory są nieuniknione, wybory na Ukrainie, że Zełeński nie ma wyjścia. Przypomnijmy tutaj na marginesie, bo sądzę, że większość z Państwa sytuację prawną, konstytucyjną panującą obecnie w Kijowie dobrze zna i pamięta również z naszych programów na Wbrew Cenzurze. Otóż od 20 maja 2024 roku Ukraina de jure, zgodnie z tamtejszą konstytucją, nie ma prezydenta. Mamy wakat na urzędzie prezydenta. Zgodnie z konstytucją w przypadku upływu kadencji prezydenta, a ta kadencja upłynęła właśnie wspomnianego 20 maja 2024 roku, Obowiązki głowy państwa pełnić powinien przewodniczący parlamentu, czyli Ukraińskiej Rady Najwyższej, w obecnym układzie personalnym Rusłan Stefańczuk. I tym właśnie argumentem posługuje się cały szereg publikacji, również już w tej chwili publikacji mediów amerykańskich. Niemiecki Bild z kolei 10 marca stwierdza, że Donald Trump mógłby wznowić dostawy broni na Ukrainę i to pełną parą, uchwalając nowe pakiety takiego wsparcia, ale dopiero po dymisji Zełenskiego, po złożeniu przez niego urzędu. Wybory powinny się odbyć, zdaniem administracji amerykańskiej, zaraz po wejściu w życie zawieszenia broni. Zawieszenie broni oznacza zniesienie stanu wojennego w regionach przyfrontowych i możliwość przeprowadzenia głosowania. Amerykanie cały czas forsują taką właśnie sekwencję. Jeśli rzeczywiście dojdzie do zawieszenia broni, nacisk na Kijów w tej sprawie będzie jeszcze bardziej wyraźny i najprawdopodobniej Kijów będzie musiał zgodzić się na wybory. Przed podpisaniem porozumienia pokojowego, zwróćmy uwagę, ta sekwencja jest dość stała w kolejnych wypowiedziach przedstawicieli administracji amerykańskiej. Kto z opozycji szykuje się do przejęcia schedy po Zełenskim? Oczywiście nadmieńmy od razu, ukraińska opozycja jest przetrzebiona latami represji. My mówimy o 11 już latach od przewrotu w roku 2014, represji polegających m.in. na mordach politycznych, ale także na zmuszaniu istotnych graczy ukraińskiego życia politycznego do emigracji. Wielu z nich znajduje się na emigracji, niektórzy na wschodzie, tak, oczywiście, choćby były premier Nikołaj Azarow czy Wiktor Miedwiedczuk, szef opozycyjnej Platformy. Mamy też emigrantów politycznych na zachodzie, choćby Anatolij Szari, mieszkający w Katalonii, czy Aleksiej Arestowicz, o którym jeszcze powiemy, podobno przebywający aktualnie w Stanach Zjednoczonych. A zatem pole walki, rywalizacji politycznej zostało niby przez Zełenskiego oczyszczone, ale nie do końca. Zełenski nie zdołał póki co sięgnąć po tych, których początkowo sięgnąć planował. Przede wszystkim nie zdołał sięgnąć po głowę jego poprzednika, Piotra Poroszenki. W dalszym ciągu aktywna jest również politycznie, jak mówiliśmy, była premier Julia Timoszenko. I to właśnie Julia Timoszenko ostatnio wypowiedziała dość ciekawe słowa. Kanwą dyskusji, która wybuchła na Ukrainie i krytyki administracji kierowanej przez Jermaka, firmowanej przez Zełenskiego, była wypowiedź Niemca Bruna Kahla. Bruno Kahl to szef Bundesnachrichtendienst, czyli wywiadu niemieckiego.
Kahl stwierdził, że Europa ma czas do 2030 roku, bo później, po tym jak Rosja da sobie radę z Ukrainą, weźmie się również za ekspansję dalej na zachód i że Ukraina powinna wytrzymać, a właściwie musi wytrzymać do tego 2030 roku, by Europa mogła być na starcie z Federacją Rosyjską gotowa. Co na to Julia Timoszenko? Zacytujmy jej komentarz. Bruno Kahl po raz pierwszy oficjalnie potwierdził to, w co nie chcieliśmy wierzyć. Cenę dalszego istnienia Ukrainy i cenę życia setek tysięcy Ukraińców ktoś postanowił zapłacić za wyczerpanie Rosji i bezpieczeństwo w Europie? Pyta Timoszenko. Nie sądziłam, że ktoś przyzna to tak oficjalnie i otwarcie. To wiele wyjaśnia. Uważam, że natychmiast zareagować powinna Rada Najwyższa. Zainicjujmy taką odpowiedź. Wojnę trzeba zakończyć natychmiast na możliwie sprawiedliwych warunkach. Wzywa Julia Timoszenko. Te jej słowa padają jeszcze przed rozmowami w Dżiddzie. Przed tym, jak ekipa Zełenskiego decyduje się na pewne ugięcie, pójście w krok w kierunku żądań amerykańskich. Wtóruje Julii Timoszenko w tym samym okresie Aleksiej Gonczarenko, wpływowy deputowany z Europejskiej Solidarności, czyli partii Piotra Poroszenki. To on stwierdza w pewnym momencie, że Ukraina powinna skończyć z odgrywaniem roli tarczy Europy. Zacytujmy jego dość znamienne słowa. Do wszystkich tych, którzy chcą bronić Europy i NATO, zwraca się z takim apelem Gonczarenko. One same potrafią się obronić, to po pierwsze. Po drugie, jeśli obawiają się, że Rosja na nich napadnie, to niech pierwsi ją zaatakują. Mogą to zrobić przez Białoruś. A my musimy skończyć z mesjanizmem. Nie musimy nikogo ratować. Musimy ratować siebie. Tyle Gonczarenko. Oczywiście o tym ratunku ta nieustanna retoryka o tym, że Ukraina jest tarczą całej Europy, a nawet euroatlantyckiego Zachodu, występowała i konsekwentnie nadal występuje w wypowiedziach ekipy Zełenskiego. Krytyka tego mesjanizmu w retoryce obecnych władz jest zatem bezpośrednio wymierzonym ciosem w samego Zełenskiego i jego otoczenie. Aleksiej Arestowicz, o którym już tu wspomniałem, przebywający w Stanach Zjednoczonych, no ale przecież pamiętajmy, że jeszcze całkiem niedawno doradca Andrija Jermaka, czyli szefa biura prezydenta Ukrainy, stwierdził, że Zełenski ma przed sobą jeszcze kilka tygodni do kilkunastu tygodni życia politycznego jako ktoś, kto zajmuje urząd prezydenta Ukrainy. W okresie przejściowym, zdaniem Arestowicza, Amerykanie zdecydować się mogą na następujący scenariusz. Rusłan Stefańczuk, lojalny wobec Zełenskiego, Jermaka i tej ekipy, nie mający żadnych politycznych ambicji, ale też specjalnego polotu i wyobraźni politycznej, najprawdopodobniej nie byłby kimś, kto mógłby przejąć obowiązki głowy państwa. Zdaniem Arestowicza tym kimś mogłaby być doświadczona politycznie i mająca, uwaga, doświadczenie również rozmów z Rosjanami w przeszłości, wspomniana Julia Timoszenko. Zdaniem Arestowicza możliwy jest scenariusz, w którym to Timoszenko zajmuje stanowisko przewodniczącej Rady Najwyższej i automatycznie po zmuszeniu Zełenskiego do złożenia formalnej dymisji przejmuje obowiązki głowy państwa, oczywiście na pewien tylko czas, bo według Arestowicza nie miałaby ona, i to byłby pewien warunek, prawa do udziału w wyborach prezydenckich, które i tak za kilka miesięcy miałyby się odbyć. Aleksandr Dubiński, były deputowany związany z Zełenskim, deputowany wciąż, ale od miesięcy już przebywający w jednym z kijowskich aresztów, oskarżono o nielojalność względem Zełenskiego, Jermaka i całej tej ekipy, twierdzi, że kolejne sondaże, które były ostatnio publikowane, między innymi przez Kijowski Międzynarodowy Instytut Socjologii, które wskazywały, że zaufanie do Zełenskiego wzrosło z 57 do 67% po tym, jak miał się postawić twardo podczas rozmowy z Trumpem i Vance'em w Białym Domu. Otóż Dubiński twierdzi, że sondaże te są całkowicie fałszowane i produkowane na zlecenie biura Zełenskiego, na zlecenie Jermaka i że żadna firma, żadna pracownia sondażowa nie odważyłaby się w obecnych warunkach panujących na Ukrainie na przeprowadzenie i zaprezentowanie przede wszystkim wyników obiektywnych, faktycznych, przeprowadzonych rzetelnymi metodami sondaży. Tyle sam Dubiński, natomiast mamy też postać trochę inną. Te wszystkie postaci, które tutaj wymieniłem, określają się albo między wierszami, albo wprost, jak Dubiński, o którym też wspomniałem na końcu, mianem trumpistów. Arestowicz też pała ogromną sympatią do Donalda Trumpa. Widać to z jego ostatnich wypowiedzi. Jest natomiast na Ukrainie polityk, a właściwie w Londynie polityk, obecnie w roli dyplomaty, a wcześniej w roli wojskowego. Polityk, którego bardzo dobrze, czy kandydat potencjalny, którego bardzo dobrze Państwo znacie. Mówię oczywiście o byłym szefie sztabu Sił Zbrojnych Ukrainy, Waleriju Załużnym. Generał Załużny ma ewidentne ambicje udziału w wyścigu prezydenckim w kolejnych wyborach. Załużny ma być tym czarnym koniem. Załużny jest tym, za kim ma stać zaplecze w postaci MI6, czyli brytyjskich służb specjalnych, brytyjskiego wywiadu. Za Załużnym jako politykiem konfrontacji, ale jednocześnie krytycznym wobec Zełenskiego i bijącym na głowę, przynajmniej według niektórych sondaży, Zełenskiego, ma stać dość szerokie poparcie tak zwanego Zachodu. Istnieje jednak bardzo poważna obawa, że Waszyngton nigdy nie postawi na Załużnego jako na kandydata konkurencji, kandydata wspomnianej już tu brytyjskiej MI6. Stąd Waszyngtonowi pozostać mogą inne postaci, te, które już wymieniłem. Trochę komentarzy obserwatorów i politologów. Na początek politolog, ukraiński politolog Rusłan Bortnik stwierdził, że cała opozycja, przynajmniej ta parlamentarna funkcjonująca na Ukrainie, poza wspomnianym Załużnym, stoi już w długiej kolejce do Donalda Trumpa. Bortnik pisze: faktycznie mamy obecnie długą kolejkę różnych polityków ukraińskich do Trumpa, którzy mówią: ja mogę, ja dam radę, ja będę pana słuchać, ja będę spełniać pana żądania. To nie tylko Poroszenko i Timoszenko, ale też Razumkow, Arestowicz, prezydium parlamentu, Arachamia, wiele postaci, które mogą być potencjalnie rozpatrywane jako kandydaci na nową ulubioną kochankę administracji Trumpa. Tyle Bortnik. Zwróćcie Państwo uwagę na jedno nazwisko, które tutaj się pojawiło. Szef frakcji Sługa Narodu, Dawid Arachamia, znany nam z negocjacji z 22 roku w Stambule, gdzie parafował już wstępne porozumienie ze stroną rosyjską. Później mówił o tym otwarcie, że porozumienie to udaremnił Boris Johnson i interwencja Londynu. Czy rzeczywiście Arachamia jest wśród tych, którzy marzą o zastąpieniu Zełenskiego? Myślę, że to całkiem możliwe, biorąc pod uwagę fakt, że za chwilę frakcja Sługa Narodu czy partia Sługa Narodu będzie bardzo mocno topniała w oczach. Większość z dawnych współpracowników Zełenskiego postara się w odpowiednim momencie ewakuować z tonącego okrętu po to, by nie stać się polityczną padliną, taką, jaką staje się ich patron. Oddajmy jeszcze głos Paulowi Ronzheimerowi. Ronzheimer to korespondent dziennika Bild, niemieckiego dziennika Bild w Kijowie. W dzienniku tym zamieścił on 9 marca swój komentarz pod znamiennym tytułem „Czy to koniec Zełenskiego?” Ronzheimer pisze: dla Zełenskiego wszystko jest teraz postawione na jedną kartę. Zaufani współpracownicy Trumpa już od kilku tygodni wzywają go do dymisji i, jak twierdzą, spotykali się z przedstawicielami opozycji. Według sondaży istnieje tylko jeden człowiek mający większe poparcie społeczne. Walerij Załużny. Zełenski zdymisjonował go ze stanowiska głównodowodzącego Sił Zbrojnych Ukrainy na początku 2024 roku i jest on teraz ambasadorem Wielkiej Brytanii. O Załużnym mówiliśmy. Pamiętajmy jednak, że Europa wraz z Wielką Brytanią stawiać będzie właśnie na niego, co odzwierciedlane jest również w tego typu komentarzach i publikacjach, jak przytoczony słowa Ronzheimera.
Wbrew cenzurze tworzymy my wszyscy, również nasi widzowie. Jeżeli cenisz naszą pracę, to pomóż nam rozwijać tę strefę wolnego słowa i wpłać darowiznę dla Fundacji Swobód Obywatelskich imienia Andrzeja Leppera. Numer konta oraz inne potrzebne informacje znajdziesz w opisie tego i innych filmów.
Mateusz, pierwsza rzecz, czy ty nie jesteś trochę zaskoczony jednak właśnie tymi nazwiskami? To znaczy Tymoszenko i Poroszenko. Jak wiemy i każdy, kto śledził tą ukraińską scenę polityczną ostatnich lat, nawet jeszcze przed Majdanem, każdy prezydent odchodził stamtąd w niesławie. Każdy prezydent, każdy premier. Julia Tymoszenko i Petro Poroszenko, kiedy opuszczali swoje stanowiska, no nie byli specjalnie popularnymi politykami. Z tego pytanie, czy Amerykanie mają słabe rozeznanie na Ukrainie, czy może po prostu chodzi im o to, że oni mają jakieś zaplecze polityczne za sobą, jak to oceniasz?
Ja myślę, że Amerykanom jest wszystko jedno, że Amerykanie będą obserwowali tą kolejkę chętnych, być może zorganizują w którymś momencie casting i w tym castingu jednym z istotnych argumentów będzie zaplecze finansowe, to znaczy, który z tych kandydatów, po co Amerykanie sami mają płacić na kampanię wyborczą jakiegoś polityka, za którym mieliby teraz stanąć? Nie, oni chcą uniknąć zbędnych kosztów. Mamy DOGE, mamy cięcia wydatków w Stanach Zjednoczonych, więc powiedzą, kto da więcej.
Ja wiem. Tylko
Czy Poroszenko jest w stanie więcej wyłożyć na kampanię, czy Timoszenko, a może jeszcze ktoś inny.
chodzi mi o to, że na ile znam ukraińskie społeczeństwo, to ile by Poroszenko i Tymoszenko nie włożyli, to niewiele im to pomoże. A są choćby takie postacie właśnie niezgrane, jak wymieniany przez ciebie Razumkow, jak choćby ten Arestowicz, prawda, na które by było jednak bardziej sensownie postawić.
Jeśli te postaci zdołają zgromadzić zaplecze finansowe, to przypuszczam, że będą mogły ubiegać się o urząd prezydenta Ukrainy. Oczywiście, że tak. Amerykanie będą musieli jednak w jakiś sposób być może pilotować te wybory, choćby z tego względu, aby nie wydarzyło się tak, że nad Kijowem kontrolę przejmą Brytyjczycy poprzez Załużnego. Więc albo Amerykanie przewerbują Załużnego, co wydaje się dzisiaj dość trudne, szczególnie po tym, co Załużny mówi pod adresem Waszyngtonu i samego Trumpa, albo wykreują kogoś zdecydowanie mocniejszego od byłego szefa sztabu ukraińskiej armii. Ja obstawiam jednak, że niezależnie od tego, kto będzie takim potencjalnym kandydatem, wybory się odbędą niezależnie od frekwencji. Ta frekwencja może być bardzo niska. Ci kandydaci, którzy nie powinni w tych wyborach z różnych przyczyn brać udziału, nie zostaną do nich dopuszczeni. No przecież my mamy przykład Rumunia, co dopiero Ukraina.
No i to już
Co dopiero Ukraina. Ukraina jest pod tym względem jeszcze lepsza, jeśli chodzi o techniki uzyskiwania wyników, takie jakie się z góry zakłada.
kilka poziomów wyżej. No i druga rzecz, czy paradoksalnie Zełeński, wiedząc o tym wszystkim, czyli wiedząc też, że zakończenie konfliktu zbrojnego oznacza również zakończenie No, dzisiaj jeszcze są jakieś tam argumenty, prawda, no jest wojna, nie będziemy robić wyborów, no ale to jest zakończenie jego kariery politycznej, tak jakby nie było. Czy on, wiedząc to, nie może właśnie teraz osobiście zacząć torpedować ewentualnego porozumienia pokojowego? Pytam nawet nie tyle teoretycznie, co także w związku z tym, że on już po rozmowach w Arabii Saudyjskiej powiedział coś takiego, że my i tak nigdy nie uznamy żadnych cesji terytorialnych na rzecz Rosji, a więc już jakiś taki dał sygnał sprzeczny do tego, o czym mówili przedstawiciele Trumpa, że z Ukraińcami się dogadali, że rozumieją, że oni tam na jakieś ustępstwo mogą pójść, w tym terytorialne. No to Zełeński tutaj daje, prawda, znowu taki krok w drugą stronę, no i jak najbardziej w swoim interesie, tak, osobistym.
Ekipa Zełeńskiego podzieli się w najbliższym czasie na dwie frakcje. Frakcja większościowa to ta, która opuści tonącą szalupę. Frakcja mniejszościowa to ta, która z prostej przyczyny tej, że firmowała zbyt mocno tą szalupę na przestrzeni ostatnich kilku lat, nie będzie mogła jej opuścić, nie będzie mogła się w żaden sposób przefarbować. Ma przed sobą tylko i wyłącznie jeden dylemat, bardzo istotny dylemat. Nie dotyczy on Ukrainy, nie dotyczy on nawet zachowania władzy na Ukrainie. Dotyczy on zachowania przez nich części zgromadzonych przez nich środków na przestrzeni tych lat i znalezienia sobie bezpiecznego miejsca spędzenia politycznej emerytury. Czy będzie to gnicie trupa na ukraińskim stepie i rozdziobywanie przez sępy, a sępy z całą pewnością zajmą się aresztowaniem tych, których będą oskarżali o wszystko to, co się działo na przestrzeni ostatnich lat, karaniem, osądzaniem, skazywaniem. Czy może uda się Jermakowi i ekipie wynegocjować jakieś bezpieczne miejsce w ciepłym kraju z bezpiecznym, ukrytym kontem bankowym?
No to nawet Musk proponował, prawda, Zełenskiemu.
I stąd te propozycje Muska. Musk jest czasami do bólu szczery i chyba w tym wypadku ma rację.
Ale co do szalupy, to gabarytowo by Rusłan Stefańczuk pasował na taką szalupę dla Zełenskiego.
A Rusłan Stefańczuk ma dużą wyporność, da radę bez szalupy.
Albo i tak. To wszystko, jeśli chodzi o dzisiejszy raport z Frontów Ekstra. Czekamy oczywiście na Państwa komentarze. Zapraszamy na kolejne nagrania jutro na Zdrowy Rozum i pewnie też Konrady o 20. A na dzisiaj żegnają się z Państwem Mateusz Piskorski.
I Tomasz Jankowski. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Portal Myśl Polska Info wraca po niemal 3 latach nielegalnej blokady. Bieżące omówienia, myśl polityczna, historia, kultura i geopolityka. Wszystko starannie przygotowane przez nasz zespół redakcyjny. Myślpolska.info. Głos realizmu.